Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek, to jest kanał Qesek 2.0 i dzisiaj zobaczymy najlepsze sztuczki techniczne w wykonaniu piłkarzy. Jest to film, w którym będziemy podziwiać jednych z najlepszych dryblerów w historii piłki nożnej. Do takich na pewno zalicza się Ronaldinho, Leo Messi i dajcie znać w komentarzu, kogo jeszcze byście tutaj dorzucili. Zanim przejdziemy do oglądania, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby być na bieżąco z każdym filmem, bo tutaj filmy na tym kanale staramy się, żeby pojawiały się codziennie i przechodzimy teraz do oglądania. Dobrze, zakładam słuchaweczki HyperXa, link do nich znajdziecie w opisie i zobaczmy, tutaj na początku czaruje sam Cristiano Ronaldo, znakomity dribbling, przerzucenie piłki nad głową. Oj, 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 to jest pan Kaka, to jest pan Kaka. Kaka się takimi umiejętnościami wyróżnia. Leo Messi, ale ich tutaj wkręcił w ziemię. To jest normalnie Bóg piłki. Zobaczcie to, minął jednego, minął drugiego, minął trzeciego, czwartego i włożył piłkę do bramki bramkarza. Leo Messi, tylko tyle powiem, <clears throat> aż mi głos się złamał. O Jezus Maria, kto to jego tak ośmieszył? Co on wymyślił? Niesamowite zagranie tego młodego zawodnika. O, dalej Eden Hazard, kiedy jeszcze chciało mu się grać w piłkę i był w formie. O, ale poszedł. I bramę z tego strzelił. No wtedy w Chelsea jak grał, to miał pasję. Poszedł do Realu Madryt i się zepsuł niestety. I patrzymy dalej. Kto to jest? Nie, to jest Neymar. To jest Neymar, Boże, co ja gadam. To jest Neymar, który znakomicie tutaj drybluje przecież, no jak Dani Alves. Piękny gol. Giggs? Ale Giggs ma tutaj prowadzenie piłki. Giggs! To jest to, co chcemy oglądać. Niesamowite. Jazda dalej. Ojoj, ojoj. To Ronaldo. Ale to chyba nie Cristiano Ronaldo. Ronaldo Nazario, zabawka. Ale ich tutaj poprzekładał skubaniutki. Jeszcze dziurkę mu założył, a co? Tak można się bawić. Kto to jest? Robinho? Oj, oj, ci Brazylijczycy to oni mają, wiecie, sambę, potrafią tańczyć. Z wami też by pewnie zatańczyli i ze mną też. Del Piero, grałem z nim w piłkę. Tutaj macie zdjęcie, nawet fotę z nim strzeliłem. A nie, to Tevez. No tak, to Tevez, to nie Del Piero, sorry. Oj, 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 ale poszedł. Cazorla. No, to był też magik. I Messi.
No to jest mistrz świata, nie? No jest mistrzem świata też. Leo Messi. Tutaj, o Jezus, ale dziurka. Wow. Ała. O, właśnie Guardiola to podsumował. CR7. On też to ma, a raczej miał. O Jezus, Neymar, to jest piękno piłki. On się bawił. Eden Hazard w Realu Madryt. Nawet tam miał kilka sztuczek. Zobaczcie sobie, skrzyżaczka zagrał. To jest trudna asysta do wykonania. No to wszyscy pamiętamy, jak Messi zgruzował obrońców Realu Madryt. To lubimy. Patrzmy dalej. Son. No on też ma taki luz. Podaj do pustej. A strzela. Marcelo. Kolejny Brazylijczyk, który no wyśmienicie grał. To jest w ogóle Liga Mistrzów. Podał do pustej, mógł strzelać. Ale zabawka. Ale zabawka. Ale poszedł. Oj, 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 oj. Oni się potrafią bawić. Neymar. Mhm. O Jezus. Dajcie gościowi mapę, kompas i latarkę, bo się zgubił. Mowa oczywiście o obrońcy. Ale dziureczka. Salah. On też, ten balans ciała. Skubany, też jest szybki. Ładnie to zrobił. Znowu Eden Hazard. Dzik. Ale idzie. Ale idzie, ale idzie, ale idzie. Ten Hazard był dobry. Kto to jest? To jest Dembele? Dembele! Oj, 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 oj. Ale biegnie. <laughs> Jak pobiegł. Oj, kto to? To jest z Ajaxu. To jest Zlatan Ibrahimowicz. Ale on miał luz. On tak potrafi. Isco. To jest też dobry piłkarz. Oj, oj, oj. To jest Sancho. Neymar. O Jezus, no jego to chciałbym jeszcze pooglądać w Europie.
O Jezus. Coutinho. Szkoda, że tak niektórzy piłkarze stracili mocno formę, nie? Taki Coutinho, Neymar, Sancho. Znaczy no Neymar dalej jest znakomitym graczem, tylko on już odszedł do Arabii. Eden Hazard właśnie. Mało kto utrzymuje taki poziom przez całą karierę. Messi, Ronaldo. Ciężkie to jest. Coś pięknego. Benzema też takie rzeczy potrafi? Co ty gadasz? Kto to jest? To jest Morata? Chyba nie. Ale akcję zrobił. Nie wiem, kto to był. Dajcie znać w komentarzu. Ale idzie. Zabawka. Firmino. Pójdzie sam? A jak? Fajne, fajne. Dużo jest akcji Edena Hazarda, nie? Ale no zobaczcie, co on odwalał. Przecież to był kosmita. Znakomicie grał. Wydaje mi się, że takie akcje, dryblingi, sztuczki techniczne to jest coś, co zawsze fajnie wpada w oko każdego kibica. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to zostawcie łapkę w górę, klikajcie, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Generalnie na tym w kanale filmy pojawiają się praktycznie codziennie, więc dajcie znać w komentarzu, co chcecie jeszcze zobaczyć. Jeśli macie jakieś propozycje, śmiało piszcie w komentarzach, no bo ten kanał też jest stworzony specjalnie dla Was, żebyście oglądali to, no co chcecie po prostu oglądać, tak w skrócie. Przypominam jeszcze o ofercie HyperX i Media Expert. Link jest w opisie do oferty specjalnej. Zachęcam do korzystania i do zobaczenia już w kolejnym filmie jutro. Siemano!